Głośna sprawa ułaskawienia Angeliki przez Dudę. Prezydent się tłumaczy. Każda decyzja ułaskawieniowa zapada po kompleksowym rozważeniu sprawy w sobotę, powiedział w sobotę prezydent Andrzej Duda, odnosząc się do sprawy ułaskawienia pani Angeliki z Wrocławia. Matka czwórki dzieci została skazana na 3 lata więzienia za ugodzenie nożem. Andrzej Duda ułaskawił panią Angelikę. Teraz się tłumaczy. Pani Angelika usłyszała wyrok 3 lat pozbawienia wolności za ugodzenie nożem sąsiada w obronie swojego męża. W grudniu zwróciła się do Andrzeja Dudy z prośbą o ułaskawienie. Sąd Okręgowy we Wrocławiu pozytywnie zaopiniował prośbę o ułaskawienie, a sąd apelacyjny wydał pozytywną opinię w stosunku do skazanej, uwzględniając jej aktualną sytuację rodzinną, zdrowotną, a także jej postawę. 16 maja bieżącego roku TVN24 poinformował, że prezydent ułaskawił kobietę. Andrzej Duda podczas wypowiedzi dla mediów w Watykanie postanowił odnieść się do swojej decyzji. Jeżeli chodzi o decyzje ułaskawieniowe, każda jest podejmowana po kompleksowym rozważeniu sprawy. Ta sprawa po analizie bardzo szczegółowej i sytuacji osobistej i tamtego tragicznego zdarzenia, kiedy doszło do popełnienia tego przestępstwa i później procesu, jak również i przebiegu całej sytuacji prawnokarnej i penitencjarnej, skłoniły mnie do tego, żeby tego ułaskawienia tej pani udzielić, powiedział. Prezydent dodał, że decyzję o ułaskawieniu w tej sprawie podjął również ze względu na sytuację rodzinną kobiety, w tym ze względu na jej dzieci. Myślnik. Ze względu na cały szereg czynników, które tutaj miały miejsce, jak i charakter tego czynu. To był czyn specyficzny, to była obrona przez nią miru domowego, to była obrona jej rodziny, dodał. Przypomnijmy, pani Angelika jest samotną matką dwójki dzieci z autyzmem, synów w wieku 6 i 8 lat. Ma także córkę, która ma 2 lata i kilkumiesięcznego synka. Jak sama zaznaczyła, gdyby musiała odbyć pełny wymiar kary, to jej dzieci zostałaby umieszczone w domu dziecka na cały czas jej trwania.